Cadillac pod szyldem Andretti Global przygotowuje się do wejścia do Formuły 1, potencjalnie już od sezonu 2026. Ambicje są wysokie. Zbudowanie zespołu, który nie tylko zadebiutuje na poziomie Mistrzostw Świata, ale docelowo będzie walczył o czołowe lokaty. To jednak przedsięwzięcie o skali znacznie większej niż tylko postawienie bolidu na starcie. Na tym etapie mówimy o budowie zespołu praktycznie od zera, od personelu, przez symulację, aż po infrastrukturę i know-how operacyjne.
All lined up. Brand new season, brand new dawn for Formula One. It's the Bahrain Grand Prix, and it's lights out and away we go.
Jednym z pierwszych i podstawowych problemów, z jakim zmaga się projekt, jest kwestia zasobów ludzkich. Obecnie zespół zatrudnia około 360 osób, jednak minimalny próg, by efektywnie funkcjonować w realiach Formuły 1, to według szacunków 500 do 600 pracowników. Składa się na to nie tylko dział techniczny i aerodynamiczny, ale też struktury operacyjne, dział strategii, logistyka, zespół do spraw symulacji, komunikacja i wiele innych.
It's you. Let's go.
Hop in, Mr. Trump. Don't worry, I won't mess up your hair.
Zespół planuje rozpocząć pierwsze aktywności torowe po wakacjach 2025 roku. Jednak z oczywistych względów nie będzie jeszcze dysponował własnym bolidem. Zgodnie z regulaminem FIA, prywatne testy z aktualnym lub przyszłym modelem są zakazane poza ściśle określonymi oknami testowymi. Aby zdobyć pierwsze doświadczenia operacyjne, Cadillac skorzysta z bolidu Ferrari z sezonu 2023. Jest to tak zwany test car, czyli konstrukcja starsza niż dwa sezony, która może być wykorzystywana zgodnie z regulaminem TPC, Testing of Previous Cars. Testy z wykorzystaniem samochodu Ferrari nie będą skupiały się na osiągach, a na budowie fundamentów zespołu, przeszkoleniu mechaników, inżynierów, strategów i osób odpowiedzialnych za komunikację torową. To etap zapoznawczy. Nauka zarządzania systemami ERS, pracy na danych telemetrycznych, synchronizacji operacji pit stopów oraz struktury komunikacji z kierowcą. Dla wielu pracowników będzie to pierwszy bezpośredni kontakt z realiami pracy przy bolidzie F1, dlatego tak istotne jest stworzenie środowiska kontrolowanego i powtarzalnego. Do czasu testów fizycznych większość procedur realizowana jest w pełni wirtualnie. Zespół intensywnie korzysta z zaawansowanych narzędzi symulacyjnych, zarówno w zakresie dynamicznych modeli bolidu, Vehicle Dynamics Simulation, jak i symulacji operacyjnych. Co ciekawe, symulowane są nawet rozmowy z dyrekcją wyścigu oraz scenariusze sytuacji kryzysowych, takie jak wirtualne samochody bezpieczeństwa, pit stopy w zmiennych warunkach pogodowych
And box now, box, box now, box for hard.
Stay out, stay out, stay out. Multifunction tire, position 5. Multifunction tire.
Czy awarie systemów komunikacyjnych.
Okay, Charles, it looks like we have a problem with the radio.
What happened?
Yeah, someone spilled water on their machine.
Yeah.
Pierwsze pełne symulacje weekendu wyścigowego pokazały jednak, jak łatwo o przekłamania w modelu. W jednej z nich zespół wygrał kwalifikacje.
What?
Jak się później okazało, przyczyną była błędnie wprowadzona wartość współczynnika przyczepności opon, która znacząco zawyżyła wydajność bolidu. Tego typu błędy pokazują, jak ważna jest weryfikacja danych wejściowych oraz iteracyjna kalibracja modelu symulacyjnego z realnymi danymi referencyjnymi. Nadzieją dla zespołu jest to, że sezon 2026 przyniesie nowy regulamin techniczny, m.in. rewolucję w zakresie jednostek napędowych. Silniki będą miały wyższy udział energii elektrycznej, moc systemu MGUK wzrośnie prawie dwukrotnie, a spalanie paliwa syntetycznego stanie się standardem. Taki reset technologiczny może zmniejszyć przewagę doświadczonych zespołów i pozwolić debiutantom szybciej się zaaklimatyzować. Co istotne, Cadillac będzie korzystać z jednostek napędowych Ferrari. Pytanie tylko, jak bardzo konkurencyjna będzie ta konstrukcja w nowych realiach. Nie można też pominąć potencjalnych transferów kierowców. Pojawiają się spekulacje, że Andretti Cadillac może celować w doświadczonych zawodników, takich jak
Sergio Checo Perez!
Sergio Pérez czy Valtteri Bottas.
Oh, hey Barrel. Valtteri is having a little shower too. Buzzy Smuggler drying system.
Dla nich przejście z topowych zespołów Red Bull Mercedes do debiutanta byłoby ogromnym wyzwaniem, ale jednocześnie wartością dodaną. Ich wiedza o procedurach, feedback techniczny i doświadczenie z pracy w strukturach mistrzowskich mogą znacząco przyspieszyć rozwój zespołu. Podsumowując, projekt Cadillaca, jeśli uda im się zadebiutować w 2026 roku, bez zamykania stawki i z funkcjonującą strukturą operacyjną, będzie to ogromny sukces. Szczególnie w czasach, gdy Formuła 1 staje się coraz bardziej wymagająca technologicznie, a bariera wejścia jest wyższa niż kiedykolwiek wcześniej.